Cześć wszystkim! Dzisiaj przedstawię wam postać Glaurunga z uniwersum Władcy Pierścieni. Jeżeli się odcinek spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz, co pozwoli kanałowi się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Ogólnie Glaurung to ojciec smoków, który został wyhodowany przez Morgotha i zabity przez Turina Turambara. Tak więc Glaurung był pierwszym smokiem wyhodowanym przez Morgotha i jednym z najpotężniejszych. Nieznana jest jego data urodzenia, jednak po raz pierwszy pojawił się on w dwieście sześćdziesiątym roku pierwszej ery, gdy opuścił Angband podczas jego oblężenia przez Noldorów. Elfowie w strachu przed smokiem uciekali w góry Eren Ventri oraz do Dorontionu. Glaurung zaś panował na polach Ardgalen. Na smoka wyruszył Fingon wraz z konnymi łucznikami, którzy otoczyli Glaurunga i zasypali go gradem strzał. Pancerz smoka nie był całkowicie wykształcony, przez co potwór Morgotha musiał ratować się ucieczką z powrotem do Angbandu. W czterysta pięćdziesiątym piątym roku pierwszej ery Morgoth zdecydował się wysłać swoje wojska z Angbandu w celu przerwania oblężenia Angbandu. Dorosły już Glaurung stanął na czele wojsk Władcy Ciemności, prowadząc ze sobą Balrogów oraz armię orków. Przełamali umocnienia oblężnicze elfów i toczyli bitwę od zimy do wiosny. Zakończyła się ona wygraną Glaurunga i jego towarzyszy, a samo oblężenie Angbandu zostało przerwane. Glaurung podążał na południe, atakując cofających się elfów. Bronili się między innymi w przełęczy Aglon, jednak przybył tam smok Morgotha, który wraz z orkami rozgromił wojska elfów na równinie Lotlan. Przeszedł przez szczerbę Malgora i wyniszczył całą krainę pomiędzy odnogami Gelionu. Podczas rozpoczęcia bitwy nieprzeliczonych łez Glaurung znajdował się w twierdzy Angband, gdy na bitwę przybył Turgon z rycerzami Gondolinu oraz Maedhros. A Morgoth zobaczył, że zaczyna przegrywać bitwę, wysłał resztę swojej armii z Glaurungiem na czele do ataku. Gdy znalazł się na polu bitwy, elfowie oraz ludzie zaczęli się przed nim cofać, a swoim atakiem rozdzielił wojska Maedhrosa i Fingona. Po zdradzie części Esterlingów wojska elfów zaczęły się cofać, a Glaurung zaatakował ich wschodnią część. Znajdowali się tam krasnoludowie z Belegostu, którzy otoczyli smoka i zadali mu wiele ran swoimi toporami. Wściekły Glaurung powalił w walce władcę Belegostu, Azaghala, który jednak ostatkiem sił wbił nóż w brzuch smoka. Potwór z ciężką raną uciekł w głębiny Angbandu, a za nim podążyła reszta smoków. Jesienią Glaurung wraz z wojskiem zaatakował i spustoszył równinę Anfauglith w północnej części Doliny Sirionu. Następnie wraz z armią zaatakował królestwo Nargothrondu, w drodze niszcząc i paląc Talat Diren, strzeżoną równinę. Potem Glaurung prowadził orków na twierdzę Nargothrond, gdzie Turin wraz z królem Ordotretem i jego wojskiem postanowili wydać smokowi bitwę. Armia orków okazała się jednak liczniejsza od elfów, a sam Glaurung był zbyt silny dla wojowników Nargothrondu. Tylko Turin dawał rady stawić mu czoła. Nim Turin wrócił do twierdzy, zdobył ją Glaurung, który zaatakował Nargothrond tak szybko po bitwie na polu Tumhalad, że zaskoczył tym elfów. Przeszedł przez most na Narogu, zbudowany przez Turina i ogniem zniszczył drzwi Felangunda, bez problemu zajmując miasto. Miasto było jeszcze rabowane, a jeńcy zbierani przed bramą grodu. Z bitwy przybył Turin, któremu na spotkanie wyszedł Glaurung.
Gdy Turambar chciał zaatakować smoka, ten spojrzał w oczy człowieka i unieruchomił go urokiem. Glaurung szydził z Turina, przypominał wszystkie jego błędy oraz złe uczynki. Pokazał, jak w jakiej biedzie żyje jego matka i siostra, a w jakim bogactwie żył Turin. Po tych słowach potwór Morgotha odwrócił wzrok, zdejmując urok, a Turin znowu zdecydował się go zaatakować. Smok powstrzymał go słowami i zaoferował wolność, aby Turin ratował swoją matkę i córkę, co nie było oznaką dobrej woli Glaurunga, a rozkazem Morgotha. Omamił go wzrokiem, tak iż Turin odszedł. Kazał mu iść do Dor-Lominu szukać rodziny. Gdy Turin opuścił miasto, Glaurung spalił wszystko dookoła i przepędził orków z grodu. Następnie zniszczył most do Nargothrondu i zebrał wszystkie skarby Felagunda w najgłębiej położonej komnacie, gdzie położył się i odpoczywał przez pewien czas. Niedługo potem smok ruszył w kierunku Amon Etrin, a wiatr przeniósł w tamtym kierunku i mgłę, która spowodowała, że konie elfów wpadły w panikę i wszyscy się rozproszyli. Na szczycie wzgórza Glaurung spotkał Nienor, która spojrzała mu w hipnotyzujące oczy swoimi urokami i dowiedział się, że ma do czynienia z córką Hurina oraz tego, że szuka ona Turina. Siła Glaurunga spowodowała, że wola Nienor osłabła. Smok sprawił, że utraciła kontakt z rzeczywistością, a cały świat wokół niej stał się ciemną pustką. Odebrał jej wzrok, słuch i pamięć. Następnego roku Glaurung opuścił swoje legowisko w Nargothrondzie i zmierzał w stronę Brethilu, w drodze wzniecając pożary. Gdy smok dotarł do granic Brethilu na brzeg Teiglinu, wyszli do niego Turin, Dorlas i Huntor z zamiarem zaskoczenia go i zabicia. W Kabet Naras Glaurung postanowił przeprawić się na drugi brzeg Teilingu, aby rozpocząć atak na Brethil. Smok rzucił się w przód nad wąwozem, gdzie złapał się ziemi swoimi pazurami. Zaczął przeciągać swoje ciało na drugi brzeg, jednak w wąwozie ukryty był Turin, który zaskoczył smoka i z całej siły wbił w jego brzuch długi miecz. Gdy Glaurung poczuł ostrze w swoim brzuchu, wydał przerażający ryk, od którego zadrżały okoliczne lasy. Ostatkiem sił przerzucił swoje ciało na drugą stronę przepaści. Po chwili miotania się z bólu położył się na ziemi, leżał z otwartym pyskiem i zamkniętymi oczami, a jego ogień gasł. Gdy Turin wyszarpał miecz z ciała smoka, z rany trysnęła trująca krew, parząc Turambara. Potwór, który jeszcze oddychał, otworzył swoje oczy, swoim wzrokiem spowodował, że Turin omdlał i upadł tuż obok smoka. Niedługo potem na miejsce przybyła Niniel, która mimo strachu zbliżyła się do konającego smoka oraz leżącego Turina. Nie była w stanie obudzić Turina, jednak jej głos wybudził smoka. Odezwał się do niej i przywrócił jej pamięć na temat tego, że nazywa się Nienor i jest córką Hurina, a jej mężem jej Turin, jej brat. Doprowadziło to do samobójczej śmierci jej oraz potem Turina. Po tych słowach Glaurung umarł, a jego ciało zostało spalone. Glaurung był smokiem ognistym, wyglądem przypominał wielką jaszczurkę, nie posiadał skrzydeł, natomiast potrafił ziać ogniem. Jego ogromne rozmiary nie przeszkadzały mu w zwinnym poruszaniu się. Miał dokładniejszy wzrok od orłów, a sięgał nim dalej niż elfowie. Wzrokiem też potrafił hipnotyzować swoje ofiary. Cechował się inteligencją, sprytem oraz niesamowitą siłą. To jest koniec tego odcinka. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, cześć.